<clears throat> Potrzebuję, żebyś dokonał kilku obliczeń. Chcę naprawić młyn. Dobry jesteś w obliczaniu kątów i takie tam, nie? Och, to chyba mnóstwo pracy, no nie wiem. Weź obliczenia. Co do... Aha. No to wszystko. Mhm. Nie, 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 nie. Dzięki, Bobek. <clears throat> Potrzebuję, żebyś dokonał kilku obliczeń. Chcę naprawić młyn. Dobry jesteś w obliczaniu kątów i takie tam, nie? Och, to chyba mnóstwo pracy, no nie wiem. Weź obliczenia. Co do... Aha. No to wszystko. Mhm. Nie, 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 nie. Dzięki, Bobek. Jeśli chodzi o Esmeraldę, możesz powiedzieć mi coś o swojej siostrze Esmeraldzie, gdzie ona teraz jest? Hmm, należy do świty Inkwizytora. Już powiem ci o swojej siostrze, ale pod jednym warunkiem. Strażnicy inkwizyta- Inkwizytora schwytali jedną z naszych przyjaciółek. Wciąż czeka na swoją rozprawę. Może więc jeszcze zostanie uwolniona. Poproś swojego przyjaciela, Lorda Inkwizytora, by ją uwolnił, a ja powiem ci wszystko, co wiem. Ta, na pewno się zgodzi. To nie jest mój przyjaciel, ale spróbuję pomóc. Okej. <clears throat> Okay. Dobra, kupimy ten zwój cały do handlowania. Obywatel to było nie prawo obywatela, zezwolenie na handel. Dobra, kupujemy. I lecimy od, od razu do niego, do handlarza, do tego smak, smakosza. <clears throat> Okej, mam zezwolenie na handel. Świetnie, na to, no to możemy działać. Moje kontakty i twoja ciężka praca sprawia, że będziemy super bogaci, ale nasze pierwsze biuro otworzymy w tej stodole. To niemalże jak start-up.
To będą palety. Będą w nim każdy tam punkt brał z nim skrzynki z towarem. Skrzynki? Tak, kręcimy teraz poważne interesy, więc musimy pakować towar. Jestem sprawnym rzemieślnikiem i wiem, że masz przy cmentarzu warsztat. Na pewno zdołasz zapakować wszystko w porządne drewniane skrzynki. Wiesz, mam licencję handlową, pozwala nam sprzedawać praktycznie wszystko. Możemy sprzedawać wszystkiego rodzaju towary. I nie musisz pakować tylko warzyw. Chociaż niedobór żywności spowodował znacznie podwyżki cen. Ale jeśli możesz znaleźć tanie siły robocze, sprzedawanie innych towarów również może być opłacalne. Spróbuję. Pomyślmy, jak sądzę, na chwilę obecną zdołam sprzedać jedną skrzynkę tygodniowo. Nie za dużo. Ale nikt o nas jeszcze nie wie. Musimy zainwestować w reklamę i dokonać pierwszej transakcji. Nasza firma ma zatem teraz dwie główne cele. Po pierwsze, podnieść poziom trąbki do co najmniej trójki. To oznacza, że będziemy mogli sprzedawać trzy skrzynki tygodniowo. Po drugie, sprzedać pierwsze siedem skrzynek. Jeśli osiągniemy te cele, będę z nas dumny. Okay. Wykorzystamy pradawną technikę, która nigdy nie zawodzi. Zrób trochę ulotek reklamowych i zostaw je w biurku firmy. Hmm, w moim świecie do zwiększenia sprzedaży wykorzystuje się sławne osoby. Genialny pomysł! Możesz poprosić panną Wdzięczkę, by na, została ambasadorką naszej firmy. To na pewno pomoże. Mogę też zareklamować naszą firmę podczas kościelnej ceremonii w każdej, w każdą niedzielę. Świetny pomysł. Teraz jestem już pewien, że wybrałem sobie na partnera właściwą osobę. Ja. Najbardziej oczywistym sposobem jest przeniesienie ich wzdłuż drogi. Ale możemy, może jest inny sposób. Myślę, że magazyn jest podłączony do piwnicy kościoła, ale jestem trochę zbyt bystry, aby zejść na dół i sprawdzić to sam. Zbyt bystry? Chyba za mądry na taką ryzykowną robotę. Hmm, mogę nieść e, tę skrzynię przez tunel, ale muszę zbudować windę na skrzynię. Okej, nie mam więcej pytań. Porozmawiamy tu. Handlu. To na pewno się przyda.
Nie, nie. Osioł leci. Dobra. Czy możesz wypuścić więzienną cygankę? Nie mam zwyczaju, zwyczaju tego robić. Uczynię jednak wyjątek, jej znajomi narobili okropnego rabanu przy mojej kwaterze. Co? Czyli on może to zrobić. Ale... To co? Do cygana muszę iść. Cygański baran. Okej. Okay. To z ryby. To może od razu mu przyniosę? Chyba mam parę. Ja będę musiał kawałek iść. Z ryby białej on chciał srebrne filety z ryby. Ale filety z ryby. Ale wyśmienitej czy zwykłej? Chyba zwykłej chciał. Cztery, tak? Zobaczymy. Jak się okaże, że wyśmienitej. Oj, inaczej sobie pogadałem. Dobra, lecimy. Koło latarni byłoby tak samo daleko. Teraz muszę skręcić bardziej na prawo. Mm. Mm. A, siekierkę mógłbym mu tam przekazać. A żeby pamiętać o tym wszystkim. I w kółko łazić z powrotem, tu, tamto. Tu i na prawo niżej. Zgadza się? Eee... Wyśmienite. Dobrze myślałem, ale dobra. Twoja przyjaciółka jest wolna. Porozmawiałem z Lordem Inkwizytorem. Twoja przyjaciółka jest wolna. Miałem rację. Miałam rację. Miałam? Miałem rację. Jest twoim przyjacielem.
A powiedz mi zatem o Esmeraldzie. Gdzie jest twoja siostra? Najpewniej daleko, daleko stąd. Wiele lat temu trafiła na statek umarłych. Ale miała dziecko, nieprawdaż? Tak, córka kiedyś była moją dumą, teraz przynosi mi tylko wstyd, a więc żyje. Tak, żyje, ale zdradziła własny lud, zdradziła nawet pamięć o własnej matce. Co zrobiła? Sprzedała ostatni dar swojej, mat swojej matki. Wyzbyła się własnego dziedzictwa. I po co? Z żądzy przez imperen- impertynencję w mieście znane jest jako Panna Wdzięczka. Nie wypowiadamy jej prawdziwego imienia już od wielu lat. O, damn. Grubo. A, wyśmienite, fajnie. Cyk, cyk, cyk. No i takie to ja lubię. I klejk. Dobra. Hmm, dowiedziałem się paru ciekawych rzeczy. Co do dziecka Esmeraldy. Esmeralda miała córkę. Małą córkę, gdzie ona teraz są? Esmeralda zmarła wiele lat temu, ale jej córka żyje i ma się dobrze. Myślę, że mogłeś o niej słyszeć co nieco. Nazywałem ją Panną Wdzięczką. O kurwa. Nie do wiary. Jest niezwykle uzdolniona. Widziałem raz jej występ. Oj. Och, wątpię, by zaakceptowało mnie jako ojca. Zostawiłem jej matkę przed jej narodzinami, ale nic nie wiedziałem o ciąży. Wiedziałem, że złamię Esmeraldzie serce, ale zrobiłem to w imię nauki. Jakiż ze mnie głupiec. Dla nauki, ale głupiec. Młody człowieku, musisz mi z tym pomóc. Porozmawiaj z nią, dowiedz się, czy jest jakaś szansa. Obiecuję, że powiesz mi, gdzie jest złoty kątomierz, jeśli dzięki mnie spotkasz się z córką. Oczywiście będę taki szczęśliwy. Okej. No i co? Cześć, kochania, w czym mogę pomóc? A propos twojego ojca. Pano Wdzięczko, wydajesz się taka samotna. Masz jakąś rodzinę? Drogi przyjacielu, jesteś dla mnie taki dobry. Chyba tylko ty rozmawiasz ze mną, z osobą z krwi i kości. Czuję się tak samotna, sama jak palec w tłumie adoratorów.
Oh shit.
Croissant.
To moja klątwa, moja matka zmarła, zniszczyłam swoje stosunki z krewnymi.
Piranha.
Całe swoje życie szukałem księcia z bajki, ciąży jednak nade mną klątwa. To nie żart. Matka mówiła mi, że jej naszyjnik pomoże mi odnaleźć miłość, a ja go sprzedałem. Możli- możliwe, że wiem, kto jest twoim ojcem. Mój ojciec jest niehonorowy, zdradziecki człowiek. Zostawił moją matkę, a ona nigdy się tym nie pogodziła.
Moala.
Nie, zawdzię- nie zawdzięczam mu nic dobrego, nie obchodzi mnie, kim jest.
Moala.
I dupa. I teraz znowu trzeba pół dnia czekać, żeby dojść do tego e, naukowca. Uwielbiam to. Jakby się nie dało wybierać pory dnia, byłoby sto razy łatwiej, szybciej i wszystko inne. Cyk. Tutaj cyk. Jak włączyłem nagrywanie, się po... nagle ze stu F P S ów pojawiło się sześćdziesiąt F P S. Czy gra zżera mi czterdzieści F P S ów, czy nagranie działa tylko w sześćdziesięciu F P S? To jest ciekawe. Hmm. Może ktoś się, ktoś się zna w komentarzach, by napisał, od czego to jest spowodowane. Przydałaby się mu informacja na ten temat. O! No i bajlando. W sumie mogę iść do tego bąbla. Jeszcze by się przydało piwo. A żeby wytworzyć piwo, potrzebuję gorzelnię. Może tam w winnicy mogłem wytworzyć te piwo. Gorzelnię. Hmm. No nie. Pojebie mnie. Albo farmer.
Czeka, czeka. A nie. Nie ma. Najgorsze jest w tej grze, jak trzeba przebiegać z kąta w kąt, od A do Z i w kółko. Jesteś zależny od dnia, musisz się wyrobić ten dzień, a jak się nie wyrobisz, to dzień przepadnie i musisz znowu tydzień czekać. To trochę denerwujące. Uczy dyscypliny, wyrabiania się do wszystkiego, ale mimo wszystko to męczy. Dużo. Skupienie się na każdym dniu i wczoraj ci zależy, żeby się wyrobić, a dzisiaj, nie wiem, wstaniesz, kurwa, niewyspany, nieogarnięty, wchodzisz w grę, pominiesz dni, dzień, skapniesz się i... Oj, kosmos wtedy. Wtedy zaczyna się kosmos. Dokładnie. Sorry. No, sorry, sorry. Byłem w skosie. Nie pamiętam, do czego ten stół. Eee, co ja w nim mogłem wytworzyć? Na pewno biżuterię, ale co w tym takiego? Dwa ze złota. Tak. Rebieda. Biżuteria. Niech będzie. Dobra. Mega drogie to jest. A jeszcze tamto to już w ogóle kosmos. <laughs> Tu sprzedaję węgiel. Mega się opłaca sprzedawać węgiel. Za to pięćdziesiąt srebrna dostajesz. A to jest połowa ze złota, więc no mega się opłaca. No i cyk. To se zachowam, jakbym potrzebował w przyszłości. Idę chyba pofarmić se kowa-, węgiel. Sorry.
On se poczeka, no. Bo się nie spieszy. Więc no, nigdzie nie ucieknie. Za mało energii. Chyba śni. Przestań mnie bujać. No i tak wygląda mój dzień w tej grze. <laughs> Mm. Mhm, mhm. Aha, no tak. Łatwo o tym zapomnieć. No i cyk, i kaska zarobiona.
Okej, okej. Rybcie. Aj, z nimi są problem. Gdzie zrobić, załatwić te srebrne ryby, żeby zrobić srebrne, wyśmienite ryby i lepiej. Gdzie ja to założę? Ah, brawo ja. Ja i kolka. Fajne połączenie. No i cyk. Jeszcze trochę i będę mam tyle. Kaski. Potrzebuję dziesiątki. Dwunastki, ku. Nie ma tak łatwo. Wcześniejszego save'a robiłem bez modów, totalnie bez, mo, bez modów. pięćdziesiąt godzin spędziłem w tej grze. A tak to zaoszczędziłem pięć razy tyle. A może cztery. Czasu, więc no sporo. Dobra, ja kończę. Narka.